Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Na początek futbol. Piłkarze Śląska już dziś postarają się o zdobycie kolejnych 3 punktów w Ekstraklasie. Wrocławianie podejmą Koronę Kielce. Pomimo ostatniej porażki w lidze przegrali w Warszawie z Legią 3-4. Zespół Tadeusza Pawłowskiego jest faworytem konfrontacji. Korona gra słabo i zajmuje dopiero przedostatnie miejsce w tabeli. Ostatnio jednak pokonała Podbeskidzie Bielsko-Biała 2-1 i na pewno złapała wiatr w żagle. Początek meczu w piątek o 19:00. W sobotę i niedzielę wielkie snookerowe granie w Banda Club Sky Tower we Wrocławiu. Odbędzie się dwugwiazdkowy turniej zaliczany do cyklu PORS. Wystartują w nim zawodnicy, o których już głośno, ale i ci, którzy stawiają w dyscyplinie pierwsze kroki. Warto przyjść i obejrzeć w akcji czołowych naszych snookerzystów emocje podczas obu dni weekendu. Pierwsze mecze w sobotę od 10:00. Największe szkoleniowe wydarzenie w historii polskiego futbolu amerykańskiego już w niedzielę na stadionie Przylotniczej we Wrocławiu odbędzie się kamp trenerski dla zawodników. Do miasta przyjadą trenerzy, którzy mają za sobą pracę w najlepszej zawodowej lidze świata NFL. To wszystko za sprawą zgrupowania, którego organizatorami są Panthers Wrocław i Eurostop Watch. Jest to pierwszy tego typu projekt w Europie. Do treningów wciąż można się zapisywać. Choć najważniejsze gonitwy sezonu na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice już za nami, warto wciąż odwiedzać obiekt i na przykład wygrywać w zakładach. Przed nami 13. dzień wyścigowy w sezonie. Tradycyjnie zobaczymy 7 gonitw. Będą ciekawe i bardziej ciekawe. Ważne, że każda może podreperować, mówiąc nieco z uśmiechem, domowy budżet. Tym razem nowa godzina inauguracji. Wszystko rozpocznie się już o 13:15. Na koniec o sporcie siłowym. Już w sobotę w Centrum Szkolenia Wojsk Inżynieryjnych i Chemicznych imienia generała Jakuba Jasińskiego przy ulicy Obornickiej we Wrocławiu odbędą się Mistrzostwa Służb Mundurowych w wyciskaniu sztangi leżąc. W zawodach mogą brać udział wszyscy przedstawiciele służb. Zobaczymy więc wojskowych, policjantów, przedstawicieli BOR-u i Straży Miejskiej. Początek w sobotę o 10:00. Warto dopingować siłaczy.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.